Dzień dobry, a to jest dzisiaj pokaz nagrywania na DRM 800. No już sobie kaseta siedzi w środku, tylko dajemy reset. Dobra. To mam telefon, zaraz będziemy coś mu tu puszczać. Tylko teraz tak, jak to robić? No oczywiście kaseta musi być w środku, to jest oczywiście standard. Za 4 zł, no ale lepszy rys niż nic. Teraz tak, to jest telefon. Robimy najważniejszą rzecz, którą bym ze swoim głupotem nie zrobił, to mianowicie muszę tutaj dać na maksa tutaj dźwięk. Uwierzcie mi albo nie, ale jest tutaj na maksa. No i teraz tak. I nic nam nie pozostaje, aby załączyć rec. No jest. No i co teraz mamy? Tylko kamerę wysteruję. O. Mamy tu taki monitor, tape source, pauza, rec, play. No i to takie Dolby i tape. Dobra, to teraz tak. Żeby mieć też utwór. To będzie to. Chociaż. Tylko załączę mu tu play. Chwila, moment. Wy się trochę na Borysa popatrzcie. Okay. Dobra. Na razie to oczywiście położę telefon tu, to mi się ładuje. Teraz tak. Włączę sobie play. No i patrzcie, co się z DNL dzieje. On już zaczyna wariować, już zaczyna, że już widzi, że wleciał mu utwór. Dobra, to teraz tak. Jak to robimy? No to trzeba do zera go wysterować, tak? No na razie on sobie na 0,12, na 0,48 przełączę i kręcimy tym kołem. Można na maksa na razie dać. Jest na maksa. I teraz jest idealna rzecz. Można sobie teraz wysterować go. Będę sobie kontrolował. O, teraz trochę za nisko dałem. Oczywiście po wciśnięciu play oczywiście wiadomo, że troszkę się zmniejszy. Chyba że tylko tak u mnie jest. Nie wiem. Dlatego ja to muszę sobie trochę tu powachluję tymi utworami. Na przykład, nie wiem, na 2-3 dam. Ale gdy na przykład dam już na przykład na 0,21, no to się zmniejsza, tak? To zależy, jaki to jest utwór, tak? Ale to jest taki, który... No, który jest jaki jest. Teraz tak. Na upartego mogę dać jeszcze więcej mu trochę. I w takiej bądź sytuacji jest już gotowe. Mogę zobaczyć te kanały. Albo nie.
Czekajcie chwilę. No i po krótkiej małej przerwie już tu mu bardziej wysterowałem. No i znowu jest taki spokojny moment i znowu decybele nam się zmniejszają, no to będę musiał jakoś tutaj kręcić tym kołem, tym batem, żeby po prostu jakoś to przeszło. Dobra, już mniej więcej wiem. Teraz tylko na początek. Teraz będziemy przystąpić do nagrywania. I teraz tak. Ile mi tutaj wyszło? Gdzieś między 7. Dobra. Nie będziemy się nad tym zastanawiać. Po prostu puszczamy play. I nie ma to jak tu. Teraz tak. Na razie muszę oczywiście dać mu tutaj do dwójki, tam mu tutaj teraz tu. I zmniejszamy mu teraz tu. No i teraz nagrywa się. Ile dochodzi do 0,3? Zmniejszamy mu troszeczkę, żeby tutaj do dwójki doszedł. O, dobra, jeszcze mu trochę zmniejszymy. No dobra, wydaje mi się, że chyba ok. Już jest 0,33 utworu. Nam się pięknie nagrywa. Ten on widzimy kręci. Wszystko się nagrywa. Dobra, wiecie co, żeby was tutaj tak zanudzać, zrobię przerwę i jak się wszystko nagra, to utwór wam odtworzę. No właśnie, doszło nagranie do tego momentu, w którym jest znowu spokojnie. No i znowu, o proszę bardzo, znowu startuje. 1, 2, do 3, do 5 nawet aż tu doszło. Mam nadzieję, że mi się tu nie spierdzieli nagranie. Ech, teraz tak, będzie ciekawe, co to nagrywam. Tylko się nie obraźcie, dobra? Dobra, dobra, zaraz tu będzie koniec. No i zostało praktycznie parę sekund i teraz nie kręcę przy kole już nic, bo właśnie skończyło się nagranie. Dobra, to tutaj. Lepiej dać play, lepiej dać pauzę na magnetofonie. No jak widzimy, znowu utwór będzie się pewnie powtarzał. Dlatego naszemu telefonowi już tutaj kulturalnie podziękujemy. I ja teraz robię pauzę i zaraz będziemy próbować otworzyć ten utwór. Zapraszam za parę chwil. Witam z powrotem. Tape i play. No i nagrywa się.
I'm a picture perfect face with that wild in my veins. You can hear it in my girl, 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 girl. So keep your eyes on me now. 무엇을 보든 좋아할 거야.
Down, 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 down. They could try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not bringing us down. We go hard till we get it, get it. We go hard. We so in it, in it. We pop stars. Only winning, winning now. Ain't nobody bringing us down, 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 down. You ready for this?
Już sobie ten moment pominę. Dobra. Było i było i minęło. Mam nadzieję, że się nie obrazicie na mnie. Wykonałem pokaz nagrania na DRM 800. Dziękuję. To taśmę chowamy, to wyłączamy. To też wyłączamy. To odkładam tu. Światło wyłączam. Dziękuję za oglądanie. Nowi na kanale. Subskrypcja. Jeżeli film się podobał, łapa w górę. Do następnego, cześć.